Siema, z tej strony Flota. Macie tutaj klatki z ARIVI. Pierwszy raz w sumie graliśmy taką ekipką z Gildii YAWN. Możecie zobaczyć, ocenić, napiszcie komentarz, ocencie łapką w górę i zostawcie suba. Oglądajcie do końca, bo fajna akcja. Siema.
Posted in front of the trap, selling dope till the sun come down. Take a fuck nigga right off the map, off the map. When I hit him with this whole 100 round. Young jock in the club with my Glock, with my Glock. You wanna play it, then this bitch going down. We ain't hesitating, bullets get the blazing. I'ma lay him down like he in a line. Walk him down, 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 walk him down. Walk down on them in Balenciaga runners. My blood slime a nigga out just like an anaconda. You go against me, then you fuck just like a used condom.
Nice!
I wanna walk on.
Mój zatrefa na początku.
Tape up on the scene.
Dobra,
Ja nie wyrabiam.
Ja wygrywam z moim.
Ja z moim wygrywam. Dzieciaczek.
Mój ma jednego refa, ja mam jeszcze jeden.
Ja mam jeszcze jednego refa. Mam jeszcze jednego refa.
Dzieciaczek ma leda, dzieciaczek ma deda.
Ja wygrywam z moim.
Dobra.
Zabiłem.
Nice. Brawo, easy.
Nice.
Oni jedzą refy na początek. Ej, dwóch mam. Bobson.
Zjadłem.
Polizał.
Nice.
Nice.
Flota, pomóż, pomóż Flota.
Idę, idę.
Ze swoim przegrałem. Pomóżcie mi, bo ja przegrałem ze swoim.
Dobra, zabij, bigo, bigo,
Pomagam, pomagam. Dostał, dostał, jeden dostał. Ej, Refa, refa.
Po plecach go biję.
Mam jeszcze refa, zabił.
Zabiłem.
Polizałem.
Nice, nice. Zabiliście?
Dobra, ostatni.
Dawaj śmiecia.
Kosimy gnojucha.
Nie pisz na razie.
Nice, easy. Hycnął sobie na polance.
To the sun come.
Już się wiecie?
Ej, czekajcie, czekajcie, Bobson, czekajcie.
Wszystko
Stójcie, stójcie.
Dwóch mam, weź Bobson podejść.
Ej, ja mogę ścieżki rzucić.
Ej, według mnie napierdalali przez chwilę.
Dostał, dostał, dostał ich.
Ramę to.
Flota ma dwóch, flota, kurwa!
No kurwa, jak ty bijesz się?
Rozumiesz, że tu jest knok rozjebany?
Mam dwóch. Nice.
No kurwa, teraz ja mam dwóch.
Mój ma jeszcze refa.
Ja już szerefów nie mam.
Polizał, polizał!
Nice, nice, nice.
Pomóżcie mi z moim, ja padam.
Ja mam dwa serca, ja mam dwa serca, ja mam dwa serca. Idzie do was, idzie do was.
Co jest?
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Bierzcie, bierzcie.
Zadałem, zadałem.
Zabiłem!
Nice. Mam pół serca, mam pół serca.
Nice.
Dawajcie go we dwóch.
Nice.
Zajebiście.
Wygraliśmy.
Wygraliście, brawo, brawo.
Jest.